Jestem Krystyna Gwizdecka, mama Grzegorza Gwizdeckiego i uczestniczę w programie Korala. Ale to długa droga. Kiedyś będąc u Grzegorza, puścił mi taki filmik pana Pawła na temat nawodnienia. Ja się wystraszyłam, jak to wszystko usłyszałam. Ja piłem wcześniej bardzo mało wody. Ja nie odczuwałam potrzeby picia. Ale jak usłyszałam, że pan Paweł mówi, że jak mózg nie dostanie odpowiedniej ilości wody, to se bierze po kolei z innych organów, ale że bierze z jelita grubego, to mnie wystraszyło. To mnie wystraszyło. I od tej pory postanowiłam, że coś więcej na ten temat muszę wiedzieć i się wziąć za siebie. I tak też się stało. Zaczęłam zgłębiać ten temat, Grzegorz mi w tym pomógł i stwierdziłam, że moje koleżanki z Uniwersytetu Trzeciego Wieku też by chętnie to usłyszały i wiedziały to, co ja wiem. I tak się zaczęło. Przyjechała do Ostrowa pani Gosia Błęcka-Nowacka, miała dla naszych studentów wykład i od tej pory, to był maj 23, i od tej pory ja zaczęłam pić rzetelnie wodę, ale tylko wodę z koralem. Po jakimś czasie Grzegorz pyta się, no mamuś, podrzucić ci jeszcze pentokan? Jaki pentokan? No dałem ci w zestawie. Ale w momencie, kiedy zaczęłam brać H500 i pentokan, to jakby mi wyrosły skrzydła. Ja byłam w szoku. Ile mi się chciało, nie byłam zmęczona. Wcześniej umyłam łazienkę i siadałam na fotel, bo dyszałam. I tak etapami to pokój zrobiłam, to kuchnię, a po jakimś czasie patrzę, <laughs> że ja to robię od ręki. No i stwierdziłam, że chyba muszę zmniejszyć dawkę pentokanu. Zamiast tej całej tabletki wezmę pół, bo jeszcze trochę to mi skrzydełka wyrosną. Grzegorz się ze mnie śmiał. No ale tak było. Skądś ta energia przyszła i jest do dzisiaj. I potem jak już rzeczywiście nauczyłam się pić wody. Dla mnie największym problemem nie było łykanie tych kapsułek, tylko picie wody. Ja nie umiałam pić wody, a już zimnej w życiu nie. Ja tą wodę piłam, jak ja to mówię, gryząc zębami, po łyczku, z obrzydzeniem. No i to chyba najtrudniejszy etap był, żeby się nauczyć pić tej wody. To sama na siebie znalazłam sposób. Litr wody przegotuję i wlewam do termosu szklanego.
Litr wody przygotuję i wlewam do dzbanka szklanego i po schłodzeniu wrzucam tam saszetkę korala. I znalazłam na siebie <laughs> sposób na picie tej ciepłej wody, ale to trochę potrwało. To nie jest takie hop. No i teraz nieraz też mi się zdarzy, że nie wypiję tych półtora, no wypiję, ale 2 litrów nie zawsze. Dopiero jak weszłam w drugi etap Coral Detox, o, to byłam już tego świadoma, że jak nie wypiję tych 2 litrów wody, no to mi te toksyny nie wyjdą, bo ja mam takie zaraz dowód naoczny, że jeżeli nie wypiję dostatecznej ilości wody, to zaraz mam ropniaki na szyi. Ja już kiedyś próbowałam się oczyszczać aloesem, płynnym aloesem, ale lekceważyłam sobie picie wody i wnerwiło mnie to, że co rusz miałam pełno wrzodziaków na twarzy, na szyi i se to odpuściłam. Ale nie byłam taka świadoma, że ta woda by mnie uratowała. Dzisiaj jestem. Dzisiaj mam tą świadomość i rzeczywiście w tym drugim etapie Coral Detox to jak się te toksyny zaczęły ruszać, jak widziałam, że się oczyszcza wątroba, stolec był zielony jak wojskowy płaszcz, to wtedy piłam sumiennie, <laughs> sumiennie i więcej jak 2. No a jak zobaczyłam, że mocz jest bursztynowy, to dopiero, no mówię, czyszczą mi się nerki, pęcherz, no to dla mnie jest ważna rzecz. I tak dotrwałam, moi drodzy, do trzeciego etapu parashieldu, czyli odrobaczania. A w międzyczasie jeszcze weszłam do programu odrobaczania z panią doktor, także trwam, biorę sumiennie wszystkie kapsułki, suplementy, no i piję wodę. Za 2 dni kończę program Parashieldu. No, wyjadę do Grzegorza, do Poznania, nabędę nowych wiadomości. W międzyczasie przyjdą suplementy na kolowadę. No i na pewno dokończę ten cały program 4 kroki do zdrowia, bo jestem najlepszym dowodem na to, że można pokonać jakieś swoje słabości, opory. A najbardziej to mnie ucieszyło to, że od 2 lat przychodziła moja siostra myć mi okna i wieszać firany. A teraz ni stąd, ni zowąd ja wchodzę na drabinę, wieszam, umyję. No i zdziwko. Przyjechała moja koleżanka, mówi: Krysia, skąd ta u ciebie siła, skąd energia? Zobacz, ile dzisiaj przeszłyśmy po mieście, po galerii. Nigdy nie miałaś tyle siły. Ja mówię, no widzisz, Eluchna, siły przyszły, tylko trzeba trochę chcieć i nad sobą popracować.
No i mam nadzieję, że dotrwam do końca. I jak zechcę, czy przyjdzie ochota, to się z wami podzielę również i dodam wam otuchy, że jak się chce, to można.